Hej kochani, z tej strony Julka, na moim kanale. Dzisiaj jestem sama i dzisiaj przetestujemy sobie, uwaga, uwaga,
Program Trzeci Polskiego Radia, środa, piątego kwietnia, jest sprzed Państwa.
gumę turbo. Także no, ale na wstępie <clears throat> zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania.
Prezydent Ukrainy i szef polskiego rządu rozpoczynają swoje spotkanie. Wcześniej Wołodymyr Zełenski rozmawiał z prezydentem Andrzejem Dudą. Raczej kredytów bez zmian.
Bransoletka to napiszę na serduszko.
Rada Polityki Pieniężnej nie ruszyła stóp procentowych.
No i otwieramy tą gumę.
Prawie sześćset milionów osób otrzymało już trzynastą emeryturę. A zaczyna się spotkanie prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego z premierem Mateuszem Morawieckim.
I ja kiedyś ogólnie
Ukraiński przywódca wcześniej spotkał się z prezydentem Andrzejem Dudą.
jadłam takie gumy.
Ostatnim punktem tego spotkania było złożenie kwiatów na grobie Nieznanego Żołnierza.
Mam.
Wizytę obserwuje nasz reporter Mariusz Pieśniewski. Mariuszu, przypomnijmy najważniejsze ustalenia po dzisiejszych rozmowach prezydentów.
Przede wszystkim dzisiejsza wizyta prezydenta Ukrainy to wizyta symboliczna, pierwsza oficjalna wizyta ukraińskiego prezydenta po rozpoczęciu inwazji Rosji na jego kraj.
Twarda to jest na minut.
A tu w Warszawie Wołodymyr Zełenski dziękował za pomoc, a prezydent Andrzej Duda potwierdził dalsze wsparcie dla Ukrainy, zarówno teraz w sprzęcie wojskowym, jak i na polu międzynarodowym. Polska będzie zabiegać o gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy na najbliższym szczycie NATO. Dużo mówiono o tym, co po wojnie. Polska ma być głównym partnerem w odbudowie Ukrainy. Prezydent Andrzej Duda nawiązał też do wieczornego spotkania z mieszkańcami Warszawy w miejscu symbolicznym na odbudowywanym po drugiej wojnie światowej Zamku Królewskim.
Ogólnie sama guma jest dobra. Mm.
Mamy nadzieję, że ta nasza wspólna wizyta na Zamku Królewskim będzie też symbolem przyszłego odrodzenia Ukrainy.
Ale ta twardość na początku to dla mnie jest na minus.
Że Ukraina, tak jak polskie społeczeństwo zdołało odbudować Zamek Królewski, tak samo Ukraina przy naszym wsparciu, przy wsparciu północy, zachodu, wszystkich państw i ludzi dobrej woli odbuduje się piękniejsza niż była przed rosyjską agresją.
Więc moja ocenka tego to cztery na dziesięć.
Przed rozmowami w kancelarii premiera Wołodymyr Zełenski i Mateusz Morawiecki złożyli kwiaty przed grobem nieznanego żołnierza. Premier wyjaśnił znaczenie tablic na kolumnach grobów. Przywódcy zapalili też znicze przed pomnikami ofiar katastrofy smoleńskiej i prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Nie da się.
A relacjonował Mariusz Pieśniewski. Stopy procentowe w Polsce pozostaną na dotychczasowym poziomie, tak postanowili członkowie Rady Polityki Pieniężnej. Główna ekonomistka Banku Pocztowego Monika Kurtek powiedziała, że to decyzja zgodna z prognozami ekspertów. Przypomniała, że jak dotąd Rada Polityki Pieniężnej nie zamknęła oficjalnie cyklu podwyżek stóp procentowych, choć kolejne podwyżki są mało prawdopodobne.
Nie dość, że twarda na banany, nawet, to jeszcze nie da się z niej zrobić balonów.
O najniższym tempie schodzenia inflacji. Ten cykl jak najbardziej ma cały czas uzasadnienie. Z drugiej strony Rada Polityki Pieniężnej i członkowie Rady Polityki Pieniężnej, łącznie z prezesem Adamem Glapińskim, wyraźnie dają znak, że te stopy w kolejnych miesiącach nie ulegną zmianie, to nie zostaną podniesione.
No ale trudno. No i dziękuję Wam za oglądanie odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Twarda guma turbo to serduszko.
Wskazywany jest jako kolejny krok obniżka stóp procentowych, ale
Pa, pa.